Oto miasto Ozimek z hutą Mała Panew słynne. I tu jeden z eksponatów tej huty. Utworzenie Regionalnego Centrum Turystycznego Dolina Małej Panwi. I w tym miejscu właśnie mamy taki most mitowany, jeden z nielicznych na świecie, nad rzeką Mała Panew. Właśnie to jest najstarsze. Ozimek tysiąc osiemset dwadzieścia siedem, najstarszy żelazny most wiszący na, na kontynencie europejskim. I tu jest właśnie ta historia tego mostu opisana tu w krótkich dziejach. Możemy tu popatrz, poczytać w, w czterech językach akurat. I teraz idziemy zobaczyć ten most. Tu jest specjalnie tak zakryte to. I most przeznaczony wyłącznie dla ruchu pieszego, osoby wzbudzające drgania konstrukcji w sposób umyślny oraz niszczące obiekt będą pociągnięte do odpowiedzialności administracyjnej Urząd Miasta i Gminy Ozimek. Żelazny łańcuchowy most wiszący na rzece Małej Panwi w Ozimku, uznany za pomnik historii dnia piętnastego marca dwa tysiące siedemnastego. Tak oto ten mostek wygląda. A tam się kaczki bawią. Huta Mała Panew, grupa Gwarant. I rzeka Mała Panew, dopływ, prawy do, dopływ Odry. I tam widzimy też tam wodospad, śluzę. I tak oto to wygląda ten mostek. Ma tam rok napisane tysiąc osiemset dwadzieścia siedem. To na razie na tyle. Tak to wygląda miasto Ozimek.
Most żelazny w Hucie Mała Panwi, Muzeum Hutnictwa Doliny Małej Panwi. Morawsko-Polskie Ścieżki Tradycji i Poznania. To, to na razie tyle na dzisiaj.